Cześć, z tej strony Rolnik trzysta trzydzieści. Jesteśmy w miejscowości Regietów, stadnina koni huculskich. Chcę wam z tego miejsca pokazać, jakie mają porządne maszyny. Są to naprawdę bestie, nie? Jest to rozrzutnik. Dwa rozrzutniki stoją tutaj. Marki Tytan, dziesiątka ten jest. Tutaj jest Herkules czternastka. Naprawdę byki to są, nie? Porządne maszyny. Rzadko kiedy ja takie widzę, więc chciałbym to jakoś upamiętnić. Ogromne koła. To jest maszyna, kurde. No brudne, bo po robocie, nie? No to kurde jest moc. Kolejne maszyny to jest Claas Uner, yy, przepraszam, Liner tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Jest to zgrabiarka marki Klasa. Spoko maszynka też. Widać, że robione było tym. Oni mają tutaj około tysiąca, tysiąc hektarów gruntów, gruntów rolnych, jak to mówię. Tu jest rozsiewacz o, ładow-, o maksymalnej ładowności pięć tysięcy kilogramów. E, agre-, agregowanie z ciągnikiem wyposażonym w zaczepy do przyczep jednoosiowych. Porządna maszyna. Tutaj kolejny tra-, no, pierwszy traktor Krystal sto dwadzieścia jeden z podpiętą z przodu mm, kosiarką Claas Disco trzy tysiące pięćdziesiąt F C. Tam dalej y, przewracarka do siana pająkowa. Tu kolejna maszyna Kubota M pięć tysięcy sto jedenaście z podpiętą belownicą marki Krone Comprima F sto dwadzieścia pięć F C. Tak to pięknie wygląda wszystko. Tutaj przy, przyczepa D B osiem tysięcy, ładowność osiem ton oczywiście, metal T H. Tutaj jest przyczepa na bale.
Wielka też. Tam jest New Holland, prawdopodobnie T cztery z podpiętą Pottingera, rozrzut, no nie rozrzutnikiem, tylko przetrząsaczem, przetrząsaczem do siana. Do, no, do siana. Tu jest kosiarka Pottingera Alpha Motion. I tak jak mówiłem, tu jest New Holland starszy, starszej generacji. Prawdopodobnie T cztery. Ładnie to wszystko wygląda. Ale jeszcze przed nami kolejna naczepa. Przyczepa porządna, wielka. Nie wiem jakiej marki. Nie jest napisane. I tu. I tu jest właśnie moim zdaniem no największa chyba maszyna z tego wielkiego gospodarstwa. J C B Fastrac trzy, trzy tysiące dwieście. Tak to pięknie wygląda. Tutaj trzymają maszyny. A wam jeszcze nie powiedziałem, bo tu jest belownica New Hollanda B R F zero dziewięćdziesiąt. Też bardzo fajna, ładna. A tutaj stoi Jelcz trzysta dwadzieścia pięć. Starodawne też maszyny są. Na przykład jak ten tutaj. Tutaj stoi. Przepraszam, stoi New Holland T cztery starszej generacji. Tutaj mamy D A F A sześćdziesiąt pięć dwieście dziesięć A T. Tak to wygląda. Tutaj mamy przyczepy na konie. Oczywiście huculskie. I tutaj kolejne maszynki. Tak to wygląda. No i tutaj przyczepki i chwytaki do słomy. Na razie to było tyle w tym odcinku. Jeszcze się postaram coś z tego gospodarstwa nagrać, jakieś koniki czy coś. A ja was zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Dajcie łapkę w górę i pozytywny komentarz. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.